W kolejnym odcinku w Call of Duty Black Ops 3 z The Worstem. Jeśli wiecie, kto jest The Worst, to link do jego kanału będzie w deskrypcji poniżej. Ale poprzednim razem zrobiliśmy challenge'a, Inverted Challenge, musieliśmy mieć ustawienia inaczej odwrócone i ten Tost tutaj wygrał, więc tym razem będziemy grali normalne 1 na 1. Zobaczymy, komu tym razem się tak poszczęści. Był jego host, cicho. Ale teraz możecie się przywitać.
Na pewno. Siema, ja jestem TheWorstM8, witam was w tym filmiku. Nie mam nic do gadania, więc po prostu życzę miłego oglądania.
No, dobra, startujemy. Zamknę jeszcze party. Tak jest. Dobra.
Ej, czekaj, ja chyba nie ustawiłem, że w tej imprezie, że mnie słychać.
Tylko wiesz, nie.
No, dobra, jest już ustawione. Teraz jest, więc ja witam się z ludźmi, którzy oglądają Rayguna i życzę miłego oglądania.
No kuźwa. No.
Startuj.
Dobra, dobra. Tylko wiesz, nie rejży, nie?
Luz, luz.
Bo jest jakiś ręcznik do łez.
<laughs> Nie no, nie będzie rage'u. A ty oglądałeś ten? Oglądałeś ten filmik, jak graliśmy ostatnio?
No tylko gadałem o ciebie, bo wtedy było od nas obydwóch słychać.
A widziałeś ten? Widziałeś, jak ci teabagowałem? Jak przegrałeś?
No, ty Żydzie.
<laughs>
A ja to oglądałem i to było takie śmieszne, bo ja tak, wiesz, normalnie było wszystko, gadaliśmy, nie? A ja za chwilę takie, nie!
Taka cisza nagle.
Tak wytarłem mordę, też kurde T-baga robił. Takie
Black Ops, liquidate all CDP assets.
to pamięć wiatr.
Czekaj.
Żartuję.
Ja mam chyba jakąś za dużą czułość. Czekaj, zmienię lekko. Dobra, będzie git. Gramy, gramy. Easy.
Ty Żydzie.
Naprawdę? To machoków używasz? Żydzie?
A masz w klasie?
Nie.
To nie używam.
O Boże, ale dla mnie.
Nie, mi to nie przeszkadza.
No chyba tym razem dostanę w dupę, nie? Zbyt długo nie gram 1 na 1.
No wtedy tak samo było i zobacz, jak się odwróciło.
Proszę?
Wtedy było dokładnie tak samo i się odwróciło. Mówiłem, że to był jego host.
Ta, mój host.
Jak będziecie jeszcze oglądać jeszcze raz ten filmik, to zobaczcie, chyba tam będzie coś w stylu dobra, The Worst, zacząć już grę?
Co jest?
W sensie, że ty miałeś hosta i się mnie pytałeś, czy zacząć grę.
Ale cicho, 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 cicho. To były po prostu błędy techniczne. Ej, co to ma być? Ej! To jest najgorsze, jak się nikt nie może trafić przez pół godziny.
No. A coś ci za dobrze idzie.
Nie bój się. Ja się urodziłem taki. No ty Żydzie.
To by chyba Dragscope.
Jest okej.
Naprawdę?
Tak. No ty kurde, to jest najgorsze, jak przejdzie przez te drzwi. Idź po raz. O nie.
Here. Bam, bam, bam. Easy peasy.
Co?
Czy ja mam... To szybko szczęście to mam? Mam. Aż dziwne.
Żeby nie było, że to dlatego, że mam hosta, następnym razem ty będziesz hostem.
Nie ma sprawy. To za bardzo atakujesz, stary. Ja nie przywykłem do takiego trybu gry, nie? Za to, że się ruszasz.
Ruch to zdrowie. Słyszałem.
No, ja nie mogę uwierzyć w to, że ty cały czas do mnie podchodzisz, stary.
No.
Weź zachowaj trochę dystansu, nie?
<laughs> Ja podchodzę, się oddalasz.
Nie patrzy na otoczenie. Ej, jak robiłem ten filmik z Dying Lighta, to na tej takiej strasznej mapie, nie?
No.
To co sądzisz o klimacie, jaki zrobiłem?
O klimacie, tym takim, z tymi światłami?
No.
No spoko był.
Ale myślisz, że go następnym razem zrobić innego, czy żeby taki sam był?
Wiesz co? Nie, no był w porządku, możesz taki zachować.
No.
O. <laughs>
Hello! <laughs> Aż odleciał.
No. Damn, son. No co jest? No. Ja pier... Mam, no śmiało, śmiało.
Jaki Żyd.
Schwytany, spokojnie. Ja też jeszcze wygram.
Patrz, jaki glitch jest king, kurde. Haker.
Fuck sakes. <clears throat>
Patrz, kolejnego boosta.
Nie, nie, nie.
Gdzieś po raz.
Dobra, może zrobimy od razu rewanż na moim hoście.
Okej, nie ma sprawy. O, było takie nasty, gdybym teraz to trafił.
Nie wiem, czemu ty nie możesz zostać daleko, nie? Ty podchodzisz stary na odległość 2 metrów i skaczemy pół godziny, zamiast po prostu walić do siebie z zasięgu. Znaczy z odległości jakiejś tam konkretnej.
Alright. Uważaj, sorry, pomyliłem się przyciski.
Gdyby to było bot 2, już by można było 15 tysięcy wallbangów trafić, nie?
No, bez kitu. Jak walnę kombaka.
I w ogóle żeby tutaj... Ej, uspokój się, okej? Okay?
No, <laughs> bez szans.
Ja w ogóle nie rozumiem, dlaczego Call of Duty nie ma własnych serwerów. Znaczy bot 3. Yeah, what the fuck. No.
To, nie wiem, to w ogóle chyba nie jest interesujące.
Be advised, hostile UAV incoming.
Co? Dobra. Kurde.
No, śmiało. Tylko na koniec coś ładnego.
Patrz no. No spokojnie.
Czy tam, wiesz, silent czy reload.
Kurde.
Aha. O. <clears throat>
Kurde, chciałem się przygotować. Czekaj, stop, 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 stój, stop. Klip wideo został zapisany, teraz się zaraz nowego zacznę. Moment jeszcze, moment, moment. Okej. No.
Easy peasy.
O.
Nie, ale nie jestem pewien, czy to był silence. Znaczy ten reload.
Czy to byłeś ty?
To
Czy to byłeś ty, że grałeś ten? Zawsze do 41 vs 1?
nie jestem pewien.
No kończysz czy nie?
O, zakończę i zrobimy rewanż zaraz.
Mhm.
Mówię, nie jestem pewien, czy to jest ten, nie? Czy to był, czy mi wyszedł reload, czy nie. Znaczy powinien wyjść.
Nice.
Dobra, ja za chwilę.
Co to ma znaczyć? Nie ma czasu, musimy nagrywać.
Dobra, jestem. Robię po raz pierwszy live streama na Twitchu od chyba paru miesięcy, od paru, może od paru tygodni, nie? I dwie osoby patrzą.
Mi Twitch w ogóle nie działa. Kiedy tylko próbuję, wiesz, tam wrzucić jakiś film na Twitcha, to wyskakuje mi powiadomienie, że ta opcja nie jest dostępna w twoim kraju czy w tym stylu.
No, Twitch jest tylko live streamy, nie? Na Twitchu nie ma odcinków.
Znaczy, no to tak, o to mi chodzi.
Okej. Dobra, idź na twojego hosta już. I otwórz partię, bo masz chyba zamkniętą, nie, nie masz, okej. Jestem. Nie wiem czemu jak patrzę na twój emblemat, to mi się przez chwilę pokazuje emblemat siary Max of Life. Możesz po prostu wejść na mojego showcase, tam będziesz miał już.
Ja mam już zrobione. Dobra, let's go.
U, jaki tytuł, 1v1.
No, zapisane już, spokojnie. Ja zawsze miałem wszystko podpisane.
Jakich ty youtuberów najbardziej oglądasz? Polskich czy angielskich?
Nie, polskie to ja w ogóle nie oglądam.
Ja też praktycznie nie. Jedynych polskich, jakie oglądam, to jest Rojo, 5 sposobów na i to jest sposób, to wszystko, naprawdę to jest to wszystko.
Ja jakoś polskich youtuberach nie gustuję.
Resztę oglądam angielskich.
Ja jak oglądam, to
Ja też nie.
jakiś FaZe Rain, Optic Scampy.
Ja też. Ja wiem, mówię, oglądam to jest tylko albo coś z FaZe'a, Ali, takie rzeczy, nie? Mr. Dark JD, takie bardziej.
Mnie Ali wkurza, bo on za dużo tak się ekscytuje.
Black Ops, liquidate all CDP assets.
No, tak, on ma takie rzeczy, nie? Kurde, że to mnie denerwuje. <laughs> Wyglądam jak kiełbasa.
Host, to jest host. <laughs>
Oj, nie, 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 ja chcę moją snajperkę.
Już? Znowu? Gotowy?
A mogłeś mnie zabijać, spokojnie.
Patrzcie hosta.
Aha, podniosłem twoje ammo i mam nadal 9, to spoko.
<laughs>
<laughs> Było pokazane takie 0, które się rusza, nie? Jakby ammo się zwiększało, a nadal było 9.
Patrzcie, że da. Patrz.
Czyżby remis był?
Możliwe.
Albo kiedyś pojedziemy na jakieś mistrzostwa i wtedy zrobimy 1 na 1 na lanie.
<laughs> Ja to sam jestem chciałem strzelić, no.
Mam wrażenie, że tu masz o wiele więcej tego podskoku, nie?
Nawet jeśli masz wrażenie, to wiesz, to jest niemożliwe, nie?
Pewnie masz jakieś doładowanie pro, czy coś w tym stylu.
Tak, wiesz, kupiłem sobie ten. Tak jak zawsze w CS-ie było kupowanie VIP-a. Mam VIP-a.
Haker.
Dzięki VIP-owi mam więcej rzeczy. Może slajda zrobił.
Co mówisz?
Czy slajda zrobił, tak bym ci już wcześniej zrobił. No to fajnie. Nie musiałeś podskoczyć.
Co ty tu takim?
Uuu, zobacz, kilka ma.
Ty Żydzie.
<laughs> Dziękuję.
The Worst, będę zmuszony rozkazać ci o przestanie tego tryhardowania i skupienie się. No, uspokój się. Mówiłem ci, żebyś tego Powerade'a nie pił.
Co?
Ile żeś dzisiaj wypił? Mówiłem ci, żebyś tej kawy nie pił, ile żeś się kawy wypił.
Ja nie piję kawy, synu, ja tylko w pracy takie rzeczy robię. Uuu.
No scope. Znaczy to nie był taki no scope, to wiesz co, było takie, że ledwo celujesz. Ale wiesz co chodzi, nie? Nawet jeszcze z lunetą można było tak grać.
Ta, taki quickscope początkującego, nie? Który najpierw strzela, potem celuje.
No. O, nasty.
Aż zobaczę, aż zobaczę. No, widać, że I'm
Ty Żydzie zawsze mnie tam zabijesz.
easy.
Lol. Nie pytaj.
No. <laughs> Boże, widziałem tego jakiegoś takiego grzyba widziałem, taką doniczkę na parapecie, nie? I tak, i tak doniczka na parapecie mnie zabiła, nie? To jest śmieszne.
O.
Niedobrze, niedobrze.
Przepysznie. O.
A ty mnie zawsze tutaj zabijasz, nie?
O.
Żuku.
<laughs>
No, jaki śmieć, nie?
Hostile UAV spotted.
No, to chyba headglitch jest, nie?
No bo ja zawsze zapominam, że tego nie można już przebijać, bo po dwa można to było przebijać.
O. Nie, no jak ja z tym żukiem przegram 1 na 1, to będzie porażka jakaś.
Czemu?
Jakbyśmy grali na lanie, to byś dostał w pierdziel. Make it nasty, make it nasty. Nie wierzę, nie wierzę.
O! 360.
Co za żuk. 360, stop i quickscope.
Czy ty masz wręcz? Ej, o, stop, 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 stop. Czy ty masz wręcza?
No mam.
Od kiedy?
Od dawna.
O ty Żydzie.
A ty masz nóż bojowy? Skąd masz nóż bojowy? Ja cię.
Śmieszne.
Nadal ten glitch? Że można sobie tak ten? Nie, chyba się nie da. Dobra, nieistotne, gramy.
A patrz to, ej, chodź na chwilę, chodź na chwilę. Patrz, co ci pokażę. Zobacz, jak ten już wygląda. Jest cały w ice'ie. Czy to ja też tak mam, czy tylko ja tak mam?
No jest ice.
Ale cały ice, nie? Nie masz rączki ani nic.
Tylko zobacz, jakie to jest śmieszne, nie?
Nie masz.
Tak te rozmiary się nie pokrywają.
No.
Gramy.
No dobra. Marzyłem więcej niż ja.
Tutaj to jest pomysł takie dziwne, bo dwa potrafiłem cały czas zabić kogoś i iść w odpowiednią stronę. A tutaj nigdy nie idę praktycznie w odpowiednią stronę. Zawsze się mylę.
Ja nie miałem takich problemów. Co to właśnie było? To było kurde brzydkie. To było niemiłe.
Niegrzeczne.
Tak. Ej, stop. No.
Dawaj, idziemy na trickshoty po tym meczu.
Alright. Nie chcesz widzieć mojej miny, jak mnie teraz właśnie zabiłeś.
No zobaczę, zobaczę z ciekawością w tym YouTube. YouTube z W. Gdzie ty jesteś, Żuku?
Nie zobaczę, bo teraz robię to na Twitch. Nie zobaczę, bo teraz robię to na Twitchu.
Aha. Żuk alert. Żuk, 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 żuk alert. Żuk, żuk, żuk alert. Ej, nie miałbym cię, synu. No, no. Pewnie jeszcze szukasz. Jak będziesz robić ostatniego killa, to specjalnie. O kurde, nie udało mi się tylko po to, żeby wygrać.
To nie.
No, ej. Damn. A. Zaczęłeś na mnie tam.
No. Na górze coś był.
No ej! That moment, kiedy kurde chcesz zrobić slajda po tym. Po sprincie, a on ci po prostu kuca, nie?
Wiem, wiem.
<laughs> To jest śmieszne.
Pamiętasz czasy BO2? Jak szedłeś na Free for All? Co prawda męczyłeś się, żeby ogarnąć jakieś lobby, w którym są snajperzy, ale znajdowałeś w końcu to lobby, nie? Robiłeś, znaczy grałeś z tymi snajperami jeden, znaczy no, na snajperki grałeś w sensie, a last to był trickshot.
Mhm.
Ja tutaj sobie tego nie wyobrażam, nie?
No.
Ja praktycznie w ogóle snajperów na Free for All nie widzę. Poza tym jakoś nie wyobrażam sobie robić tego, trickshota na Free for All, nie? Jedynie co to ten, to na botach.
Ja też nie. Albo SMG, jedynie jak coś na, wiesz, top 5, takie rzeczy, nie? A tak to po prostu jakoś to coś innego, wiesz, to się zmieniło bardzo, te czasy te Call of Duty. Nie, ej, uspokój się.
Easy, easy. Dobra, nie będę 3 robić.
Dobra. Tak jest.
Ej, to było dziwne.
Tak jest. A co mam zrobić na ostatniego? To samo po prostu zwykłego tego?
No, najlepiej z talenta, z tomahawkiem, nie?
Nie mam tomahawka.
No akurat teraz? To, no to weź się zabij, nie?
No w tej klasie nie mam. A to zrobię po prostu. Aha. Chodź po prostu zrobimy silent shota obydwoje.
Że co?
Chodź obydwoje po prostu silent shota.
No ja chcę robić silent shota, ale no ty chyba nie.
Poczekaj, ja mam pomysł. Czekaj. Spróbuję zrobić silent shota, ale nie obiecuję, czy mi wyjdzie, zrobię z taktykalnym.
Dobra, lecimy.
Chodź po prostu zabiję, bo to mi nie wychodzi, poczekaj. Tylko czekaj, nie zabije mnie, bo się klip wideo zepsuł. Dobra, chodź.
Gramy?
Mhm. Ej, da się zrobić silent shota podczas, że jak zamiast tomahawka po prostu zmienić broń?
No, nie wiem, chyba tak.
O, dobra.
Nie wierzę. Nie wierzę.
Nie wyszło mi silent shot. Nie wyszło mi silent shot.
No oczywiście, że ci nie wyszedł, no. Jak mógłby ci wyjść, nie? Dałeś się przegrać.
Nie, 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 wiesz dlaczego? Bo ty masz, ja mam ustawione to unlimited, nie? I tam mogę potem zakończyć, wiesz, kilkama, jak już jest, jak zrobię tego silent shota, nie?
No.
A ty masz do 30, a ty masz do 30 ustawione, że jak jest 30, to jest koniec, nie?
A, no, no.
Czasem, i wiesz, co chodzi, nie? Masz wtedy trudniej, żeby zrobić, bo masz ten moment, co trafiłeś, to już jest koniec, nie?
No to w takim razie następnym razem gramy 30 normal kill, bo wtedy bym wygrał, nie?
No.
Dobra, no to tyle. Dzięki wielkie za oglądanie i trzymajcie się do następnego razu. To był TheWorstM8.
No, ja też się z wami żegnam. Ja jestem Ray_Gun_Player, a raczej byłem Ray_Gun_Player. Widzimy się w kolejnym odcinku już jutro. Do jutra. Na
Ale przejechał po